Drugi odcinek z maratonu z okazji Dnia Kobiet. Ale zanim zaczniemy, to zostawcie łapkę, subskrypcję, wbijajcie na mojego Instagrama i TikToka, linki macie w opisie. Chyba każdy lubi prezenty, tym bardziej w Brawl Stars i tym bardziej za darmo. A już jutro jest Dzień Kobiet, czyli w Brawl Stars możemy otrzymać jakieś fajne nagrody. To jest pierwsza z tych nagród, a dokładniej taki pin, który został odkryty w plikach gry. Pamiętacie, jak mieliśmy to wyzwanie z Baby Sharkiem? No to właśnie w tym, w takim właśnie wydarzeniu możemy mieć do zdobycia takie oto, taką emotkę. Tak prawdopodobnie będzie to wyglądać. Czyli już jutro prawdopodobnie będzie taki event, gdzie po prostu będzie do zdobycia ta emotka. No raczej ona nie będzie, no może będzie za darmo tak totalnie, ale prawdopodobnie będzie ona do zdobycia w evencie właśnie takim po prostu no wydarzeniu, nie? Wydarzeniu tak jak mamy właśnie, jak było z Baby Sharkiem, tak mi się wydaje, że będzie i teraz. Ciekawe, czy ona ma jakieś animacje, ten pin, bo no nie znamy animacji tych pinów, znaczy tego pina, no ale ciekawe, czy jakaś animacja jest. Ciekawe to, na, no napiszcie w komentarzu, jak myślicie, czy jakaś jest. A teraz, jeśli oglądaliście ten odcinek, to wiecie, że prawdopodobnie będzie event Bibi, ale jeśli nie oglądaliście, to szybko wam wytłumaczę. W plikach gry odnaleziono taki ekran ładowania z krukiem Bibi właśnie, Bibi i Bullem. No i prawdopodobnie będzie to Bibi event, bo patrzcie, emotki mamy różne, takie Bibi, y, jakieś tam, y, tak właśnie te pałki Bibi, mamy wszystkie i te emotkę, emotki też mamy właśnie Bibi, ikony gracza, no wszystko mamy tutaj związane z Bibi, więc y, mam takie przeczucie, że ten event po prostu się pojawi w grze. Ale teraz wam po- powiem, co to w ogóle do dzisiejszego odcinka ma do rzeczy. A ma to do rzeczy, że właśnie może właśnie to jutro wejść. No bo jak wiecie, jutro jest Dzień Kobiet, Bibi jest kobietą. No i może to wejść do gry jako po prostu Dzień Kobiet, no bo Bibi, jak wiemy, no jest kobietą, tak? Czyli po prostu prawdopodobnie, znaczy nie na sto procent, to nie jest na sto procent, ale prawdopodobnie ta emotka i ten event Bibi prawdopodobnie wejdą właśnie już jutro na ten event kobiet, na ten Dzień Kobiet, prawdopodobnie właśnie to wszystko jutro wejdzie. No tak to rozkminiłem sobie, no i to prawdopodobnie może się wydarzyć. No bo kurde, no napiszcie w komentarzu, czy wam się nie zdaje, że tak będzie. No kurde, no pomyślcie sobie, że e, mamy w plikach gry odnaleziony jakiś event e, jakiejś kobiety z Brawl Stars. No a jutro jest Dzień Kobiet. No to kurde, mi się wydaje, że będzie właśnie e, ten event totalnie, no, na, no, no raczej na pewno, nie? No mi się wydaje, że prawdopodobnie będzie ten event, chyba że nie będzie eventu Bibi. No nie wiemy tego, no widzowie, nie wiemy tego, totalnie nie wiemy. No twórcy jutro prawdopodobnie, rok temu chociażby tak było, że twórcy wypuścili film normalnie o tym dniu i normalnie był event społecznościowy No ale nie wiem, czy to będzie event społecznościowy tak z E V, znaczy Bibi event, no bo jakby ostatnio wam mówiłem, że to może być event społecznościowy chyba, że teraz nam zrobią ten event społecznościowy znowu z okazji Dnia Kobiet i z Bibi. No to by było mega ciekawe. No ciekawe, widzowie, jak oni to rozegrają. Czy to może... No bo pasowałaby Bibi na Dzień Kobiet, nie? Fajnie to by y, wyglądało. No, znaczy nie wyglądało. Fajnie by to po prostu... No fajnie to by było. Fajne to by było. To jest jedna z moich ulubionych postaci. Napiszcie, czy wy ją lubicie. No ale y, po prostu bardzo y, fajnie by było. A jak wiecie, twórcy lubią nie pokazywać niektórych rzeczy. Na przykład ostatnio nam skina nie pokazali na Brawl Talku. No a teraz mogą nam y, spróbować po prostu nie pokazać jakiejś emotki lub pina, który też wejdzie za darmo. No jest to ciekawe. Na pewno ciekawe, czy twórcy coś przed nami ukryli w tym update'cie. Mi się wydaje, że na pewno coś ukryli, tylko nie wiemy jeszcze o tym. Totalnie o tym nie wiemy, ale mi się wydaje, że coś przed nami ukryli. Totalnie ukryli. Ciekawe, widzowie, yy, czy, no właśnie, czy yy, fajnie, fajne jest coś takiego, jak ukrywają, bo nikt o tym nie wie i nagle wiecie, yy, coś takiego jest. No ciekawe, tak samo na Brawl Talku nie mówili nic o evencie Bibi, no ale po tych emotkach i po tych ikonach graczy i po tym yy, ekranie ładowania, no chyba widać, że to prawdopodobnie będzie ten event. Widzimy się jutro z ostatniego filmu z maratonu Dnia Kobiet. No i potem film będzie, no jak będzie w sobotę, to będzie we wtorek potem, no jakoś tak będę wstawiał po prostu, jak będzie co nagrywać, nie? Jak będzie co nagrywać, to będę wstawiał po prostu, nie? Bo z Brawla. No więc, no jak będzie jakiś temat, to od razu o tym wstawię odcinek. Ja już się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że e, no zostawicie łapkę do góry i subskrypcję. Widzimy się jutro, pa pa.